Oddział czterysta pięćdziesiąt dwa A i znana z poprzednich filmów technika y, wykonywania trzebieży. Dąb, który ma na pniu około siedemdziesiąt centymetrów, wycięty z boku, zostawiony, zostawione takie dwa parchy delikatnej, że tak powiem, grubości. Tu następny dąb wycięty, no trochę cieńszy od tego poprzedniego, ale miał być wycięty ten, proszę Państwa, jednak zmianę dokonano z cienkiego na grubego i wracamy tą samą drogą. To pokazywałem. Tu następny pniak będzie chwilę dalej. Tutaj jest taki paśnik, magazyn myśliwych, a tutaj jest kolejny dąb, którego leśniczy wyciął, zostawiając takie właśnie y, po bokach drobiazgi. No ale nie to jest głównym tematem tutaj mojego pobytu, bardziej to drugie. Otóż kilka miesięcy temu pokazywałem w internecie to miejsce, przedstawiłem się wtedy, kim jestem, dlaczego to robię. Więc minęło niemal pół roku albo i pół roku i cisza, lasy stać na to, żeby takie drzewo stało w lesie i się marnowało. Żeby było ciekawiej, to w czasie trzebieży został wyznaczony ten świerk, choć tamten pewnie już usychał, no ale szczegół, wolno każdemu się pomylić. Tu następny dąb, którego wyznaczono w czasie trzebieży, a nie wycięto. A tutaj dęby, przepraszam, może świerki, które wyznaczyła sama natura. To są świerki, które mają po, po dwa, trzy, po dwa, trzy kubiki masy. Jest ich y, kilka sztuk, z osiem, które tutaj wyschły i które gdyby w porę zostały pozyskane, miały sporą wartość. Jeszcze teraz można było z nich zrobić coś, ale się nie robi. Minęło, jak mówiłem, pół roku od ukazania się tego materiału w internecie. Leśniczy nie zareagował w żaden sposób, bo i po co? Nie zareagował też nikt z jego, że tak powiem, przełożonych. Wszyscy oni mieli ten temat, że tak powiem, w głębokim poważaniu albo też w innej części ciała. W każdym razie zostało to i trwa po dziś dzień. Żeby było ciekawiej i śmieszniej, to proszę Państwa, tutaj trzebież wyznaczano kiedyś. Tą sosnę, taką dość rachityczną, zostawiono, a chciano, usiłowano w tamtym czasie wyciąć tego świerka.
Jak najbardziej niesłusznie, ponieważ te świerki w takiej grupie trzy sztuki obok siebie śmiało dawały sobie radę przez tyle lat i dałyby dalej. Co widzimy, natura postąpiła po swojemu i tamte, które miały zostać, po prostu wyschły. I jak mówię, nikt nie dba o to, żeby to pozyskać, żeby z tych świerków zrobić jakiś użytek. Lasy po prostu stać jest na trwonienie takich pieniędzy. Lasy pieniędzy mają dużo, a leśniczy ma ich jeszcze więcej.